Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zrobimy sobie czytanie na miłość z kart Lenormand oraz zobaczymy sobie, co tutaj nam karty będą chciały przekazać odnośnie przesłania oraz czasu, kiedy wydarzy się coś istotnego w tym związku bądź też w tej relacji. E, przypominam Wam, że kontakt do mnie odnośnie czytań prywatnych znajdziecie w opisie tego filmu. E, będzie mi również bardzo miło, jeżeli mm, zaznaczycie tutaj swoją e, obecność kciukiem w górę bądź też komentarzem, a jeszcze milej mi będzie, jeżeli subskrybujecie mój kanał, aby mógł się rozwijać. Dobrze, e, czytanie na miłość odnośnie karty Lenormand, co u Waszej osoby w głowie, w myślach, co u Waszej osoby w sercu i co u Waszej osoby w działaniu do miesiąca. Co w Waszej głowie, co w Waszym serduszku. U. Jakie działania do miesiąca? Ok. Co Was łączy na poziomie myśli? Co Was łączy na poziomie serca? Mhm. Co Was łączy na poziomie działania? Super. Kochani, widzę tutaj w tle, że w przeszłości były jakieś osoby, które mogły Wam w jakiś sposób tutaj szkodzić bądź próbować Wam zaszkodzić, aby tutaj coś było ucięte. Teraz obecnie może być taki czas zbierania plonów waszych działań wcześniejszych, bądź, te, bądź też działań waszych osób. Czyli myślę, że mimo tego, że ktoś próbował pod wami dołki kopać, energia, którą włożyliście w tą relację, w ten związek, w tą znajomość przez ostatnie miesiące daje wam plony, tak? W zależności od tego, co wkładaliście. Czy ta energia była taka z miłości, z troski, z opieki, tak? Spokojna, czy też no tutaj była mm, troszeczkę na poziomie takiej zgorzkniałości, żalu, pretensji, no to wtedy wiadomo, że te plony będą zajeżdżały, powiedzmy tak, taką lekką zgnilizną i pomału myślę, że może się kończyć. Ale ja mam wrażenie, że jednak to wszystko będzie w troszeczkę odwrotny sposób i e, ta karma, te plony, które do Was przychodzą, To ziarenko będzie kiełkować w bardzo pozytywny sposób i przyniesie Wam tutaj wiele dobrego, mimo tych trudniejszych chwil przez te osoby trzecie, które próbowały tutaj zaszkodzić Waszej znajomości bądź też relacji. W tle mamy również jakąś podróż. Jeżeli to nie jest podróż um, waszej osoby, czy też waszej do tej osoby, bądź też planu, może planujecie jakąś podróż, e, która miałaby was tutaj pogodzić, pojednać, to ja myślę, że jeżeli nie taka stricte fizyczna podróż, to może być to ruszenie dalej z czymś, tak? Być może z tą relacją, wyjście z jakiejś izolacji, bądź też z jakiegoś dystansowania się. Mogą tutaj również wchodzić w grę jakieś instytucje wyższe, tak? Jakieś urzędy, być może skupiacie się na załatwianiu spraw w urzędach, aby to marzenie mogło się spełnić i z taką intu- intuicją oraz z taką nadzieją na przyszłość hmm, chcecie iść dalej. Chcecie pokazać, że jesteście lojalni i godni, żeby rozpocząć em, odpowiedni mm, rozdział w życiu, e, żeby napisać nowy scenariusz w tej miłości, tak? I zakończyć tutaj jakieś niejasności, bądź też em, te oszustwa, czy też manipulacje od innych e, osób. To nam się pokazuje, kochani, w tle. Jeżeli z Wami to już na tym poziomie rezonuje, to słuchajcie dalej. Jeżeli chodzi o Waszą osobę, co ona ma tutaj w głowie, to ja widzę, że mm, ta osoba szuka rozwiązania. To rozwiązanie jest, przychodzi, może analizować, czy faktycznie to jest to, czy chce w to wejść. Myślę, że w głowie duże znaczenie ma też również energia kobieca. Bogini kobiecości mówi często o tym, że jest coś do przepracowania z dzieciństwa, odnośnie relacji z matką, co tu może troszeczkę przeszkadzać tej relacji i decyzjom, które są związane z wejściem w to tak na sto procent, tak? Także jeżeli faktycznie będziecie razem, to miejcie na uwadze to, że ta osoba może mieć do przepracowania coś z dzieciństwa, z matką, żeby zakończyć jakieś schematy, z jakimi wchodziła w związek, bądź też budowała relacje. Te rozwiązania na poziomie głowy odnośnie Was i tej całej sytuacji są.
Tylko potrzebuje troszeczkę czasu, może stąd też się izolować od Was w jakiś sposób, czy mm, dystansować. Na poziomie serca, na poziomie serca mamy tutaj powrót do domu, chęć powrotu do domu. Widzę tutaj jakiś przyjazd, tak? Kobieta czeka w drzwiach, mężczyzna przychodzi z darami, z kwiatami. Także na poziomie serca on czuje, że jego dom jest u Was, że chciałby przyjechać, że chciałby tutaj budować z Wami wspólnie ten dom, znaleźć tą oazę, ten spokój i budować naprawdę coś stabilnego, tak? Na poziomie działania męska energia, tak jakby on nagle się przebudził do męskiej energii. Jeżeli tutaj wasza osoba jest kobietą, to ja myślę, bo musicie sobie tą energię odwracać, tak? No to myśli o tym, żeby to mężczyzna podjął działanie. A jeżeli wasza osoba jest mężczyzną, to tak jakby się transformował do tego, żeby podejmować tutaj męskie decyzje, wziąć inicjatywę, tą typowo mocną męską energię działania i e, kierowania się e, w waszym kierunku i zagarnięcia was, tak? Także myślę, że do miesiąca czasu on tutaj wyjdzie z działaniem. Może być to energia jakiegoś obcokrajowca. E, Dla niektórych to będzie tutaj bardzo istotne. E, Z drugiej strony w działaniu może być też jakaś wątpliwość odnośnie jakiegoś mężczyzny. Być może wasza osoba obawia się, że jest jakiś mężczyzna, który tutaj może troszeczkę pokrzyżować mu plany i może troszeczkę przeszkadzać, tak jakby się troszeczkę gdzieś tam bał tej rywalizacji z kimś, ponieważ może mieć zachwiane poczucie war- własnej wartości i to też tutaj może wynikać z tej, z tego dzieciństwa, z tego przepracowania relacji z matką. Jeżeli chodzi o waszą energię, to ja widzę tutaj w głowie jakąś nowość, nowy start, a jeżeli to nie jest nowy start, to jest zaczęcie życia od nowa, nowej drogi, tak, otwarcia nowych drzwi, to w głowie tak jakbyście zaprzątali sobie myśli, skupiali się na dzieciach, jeżeli macie. Musicie to sobie dostosować do waszej energii. W sercu, no coś się zakończyło. Coś tutaj wymaga zamknięcia, albo inaczej, wy macie poczucie, że wy to musicie zacząć, zakończyć ten rozdział i pójść dalej. Zakończenie jakichś schematów, które były powtarzane, które nie pozwalały wam iść dalej i zatrzymywały was na mało satysfakcjonującym i komfortowym poziomie.
Działania wasze? No ja widzę, że wy y, możecie uciekać, możecie uciekać od podjęcia decyzji, od y, odejścia od tego, od zakończenia czegoś. Możecie stać jeszcze przez ten miesiąc na jakimś rozdrożu niepewni, ponieważ możecie oczekiwać działania waszej osoby w waszym kierunku, przez co wy też no, stoicie w miejscu, tak? Mimo tego, że się skupiacie na tych dzieciach, na kreowaniu czegoś, na jakichś nowych rozwiązaniach, nowych pasjach, nowej drodze, jakąś now, nowych, yy, skupianiu się na nowych drzwiach, które się przed wami otwierają, to jednak w tych sprawach uczuciowych, w tych sprawach sercowych ja tutaj mam rozdroże i stanie na tym rozdrożu, niemożność podejmowania, podjęcia decyzji, w którą stronę iść. I tu mogą przyjść jeszcze konsultacje, jakieś rozmowy ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną, w takiej nadziei, że być może ktoś was nakieruje, ktoś da wam to rozwiązanie na tacy, nie, nie, kochani, to wy będziecie musieli podjąć tą decyzję, ale jeżeli chodzi o aspekt męski, to on tutaj chce działać w waszym kierunku, także myślę, że wy macie też dobre połączenie z tą intuicją, że wy jeszcze chcecie zaczekać, tak? Aż ten aspekt męski stanie na wysokości zadania i ruszy w waszym kierunku, w tej męskiej swojej energii. Odnośnie tego, co was łączy na poziomie rozumu, na poziomie głowy, to mam powrót do domu, powrót do źródła, żeby myślicie wzajemnie o tym, żeby wrócić do tego, co było, ponieważ było wam dobrze, do tych szczęśliwych momentów, w którym mogliście budować, tak? Tą relację, ten związek i wspólne życie. Jeżeli chodzi tutaj o to, co was łączy na poziomie serca, obydwoje chcielibyście się pogodzić, obydwoje czujecie do siebie pasję, pożądanie i namiętność, tak? Także no tutaj chemia jest bardzo, bardzo duża na poziomie serducha. Jeżeli chodzi o działanie, które was tutaj łączy, no to mamy, kochani, e, przeznaczeniowe, ochrona nad tym związkiem, budowanie związku dalej, poważna relacja i poważne deklaracje, często zakończone ślubem bądź też narzeczeństwem. Zobaczymy sobie, co karty przesłania chciałyby Wam powiedzieć. Karta przesłania na miłość, na to czytanie. Karta przesłanie na miłość, na to czytanie. Poranne afirmacje, kochani. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Zobaczcie. Piękna karta.
I czas, jakiego możemy się spodziewać, że coś istotnego się zadzieje. Ja tylko przypominam, że czytanie jest na najbliższy miesiąc, także no, mam nadzieję, że w przeciągu tego miesiąca karty wskażą, że coś się tutaj zadarzy. Kochani, czas leczy, tak jakbyście, czas jaki tutaj pokazuje się osiem weekendów, osiem miesięcy, tak w zależności, ale bardzo istotny tutaj jest czas, tak jakby czas miał uleczyć coś między wami, żeby, żebyście wy mogli się pojednać, żebyście byli gotowi wzajemnie na siebie. Życzę wam dobrego dnia, niech wam się darzy jak najlepiej.